Witam serdecznie, jestem eZoja, mam na imię Ania i zapraszam Cię na aurę energetykę dnia na dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Podgląd na karty i wybierz z dwóch opcji, opcja numer jeden i opcja numer dwa. Zastanów się chwilkę, jeżeli potrzebujesz czasu, daj sobie ten czas, wstrzymaj film. I jeżeli wybrałaś, wybrałeś opcję numer jeden, aura energetyka na dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pokonaj swoje lęki, swoje słabości. To będzie dzień, gdzie łatwiej Ci dużo będzie wyjść naprzeciw temu, co wcześniej było nieosiągalne. Da Ci to poczucie ostoi, da Ci to poczucie stabilizacji, wzrostu i umacniania. Może to dotyczyć spraw domowych, ale nie musi. Zatem to, co było dla Ciebie wcześniej z trudnościami, teraz będzie w pokonywaniu. Dasz radę. Dasz radę wewnętrznie pokonać własne lęki, by poczuć satysfakcję, stabilizację i poczucie bezpieczeństwa. I taki też może być dla Ciebie ten dzień. dwudziestego kwietnia przyzwól sobie na to, zajmuj się sprawami domowymi, przydomowymi, rodzinnymi, wzmacniając fundamenty, bo nic się złego nie dzieje. Wręcz tryskasz pozytywną energią, bo nie lękasz się tego, co było wcześniej dla Ciebie gdzieś takie ryzykowne albo w poczuciu um, zagrożenia. Nie będzie tego. Jest tu pokonanie tego, co wcześniej było tymi lękami. Stabilizacja w środowisku domowym albo wśród osób Ci bliskich. A jeżeli wybrałeś natomiast opcję numer dwa, aura energetyka na dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Hmm, ciekawe połączenie. Powrót do przeszłości może być dla Ciebie uwolnieniem. Powróć do przeszłości i zastanów się, co było takiego w Twojej przestrzeni, co dawało Ci satysfakcję, szczęście, zrozumienie. Weź to z przeszłości, dopełnij do całości, a wtedy poczujesz to uwolnienie. Poczujesz ten krok do przodu możliwości, pozostawiając za sobą to, co było trudne, niewygodne i nie, nieintegralne z Tobą. To też czas wspominek, powrotów do przeszłości, odezwać się może ktoś z przeszłości, dawien znajomy, znajoma, może były ex, była. I uwolni cię to od jakichś myśli, od trudności, dając ci lekkość i swobodę. Wszystkiego dobrego życzę. Pozdrawiam serdecznie, widzimy się w środę o godzinie dziewiętnastej. Pozdrawiam Was, eZoja. Pa, pa!